Maksymilian Frąckowiak, Stowarzyszenie Pomost. Od kilku dni prowadzimy w Brójcach na dawnym cmentarzu ewangelickim poszukiwania grobu masowego żołnierzy i cywilnych ofiar drugiej wojny światowej, byłych mieszkańców Brójec. I podczas prac poszukiwawczych znaleźliśmy kilka bardzo ciekawych, ciekawych płyt piaskowcowych stojących pierwotnie na grobach mieszczan brójeckich. W tym miejscu znajduje się płyta, którą odnaleźliśmy kilka dni temu. Jest to najstarsza płyta nagrobna odkryta do tej pory na brójeckim cmentarzu. Stała pierwotnie na grobie żony pastora brójeckiego Antoniny Heinrich, żony pastora Karla Juliusa Heinricha, i płyta ta pochodzi z roku tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego.